Cześć wszystkim! Z tej strony Angel six six six, a ja dziś wam pokazuję grę Rock 'N' Roll Defense! Yeah! Słuchajcie, Defense oznacza, że e, będzie to gra w stylu Tower Defense, ale to zaraz się przekonacie. Do zobaczenia za moment. No i słuchajcie, przed wami wasza broń, czyli osiem głośników. E, każdy, jak widzicie, posiada inne parametry, e, ale co jest najważniejsze, każdy można zupgrade'ować. Ja grę przeszedłem tymi czterema i zaraz wam pokażę, jak to zrobić, jakie sztuczki, jakie poziomy i tak dalej, jako przykłady. Do zobaczenia za chwilę. No i słuchajcie, jesteśmy. Plansza, koncert, muzyka gra, a my stawiamy w kilku sprytnych miejscach e, głośniki. Dlaczego postawiłem te głośniki w tych miejscach? Dlatego, że jeżeli przeciwnik okrąża głośnik, to macie największą szansę na to, żeby jak najwięcej go zranić, tak? Kasy było tylko na te trzy głośniki i to uważam jest najlepsze rozwiązanie na początek. No czekam tutaj, aż zarobimy trochę więcej kasy, żeby e, móc e, kupić o, następny głośnik, rozbudować się lekko. Tutaj e, no idą jakieś maruderzy, typki, które nie wiem, no próbują się zasłonić od tej muzyki. Ludzie, to jest rock and roll, ta muzyka musi być głośna, musi być ostra, e, a ścieżka dźwiękowa w tej grze jest dosyć urozmaicona, e, także e, warto e, pozmieniać sobie. Klawisze B i N pozwalają wam na e, zmianę e, kawałków. Ja tego nie będę robił na razie. E, te są całkiem spoko, może nie wszystkie idealnie mi siadły w mój gust, e, ale w każdym razie e, warto, warto e, popróbować, co się komu podoba. I tutaj się nam robi gorąco i musimy użyć naszej tajnej mocy. I, i, i jest! Dobrze, dobrze. Udało się rzutem na taśmę, ale się udało. Zupgrade'ujmy tutaj. Eee, I teraz mamy dylemat. Kupić czy zupgrade'ować? A, dobra, kupmy. Ci już spokojnie zaraz tutaj sobie skonają. A tu idzie pierwsza większa łajza. Gościu w garniturku. Tak zwany krawaciarz. Nudziarz. Nie wiem, z czego on się urwał.
Ale na pewno jego nikt nie będzie słuchał, a na pewno też nie ci wszyscy tutaj fani ostrzejszego grania. To jest postać typu taki boss. Ich spotyka się w różnych poziomach, w różnych ilościach, to sobie sami zobaczycie. Pokonując tego bossa, bo niestety nie da się już tego bardziej przyspieszyć, e, opowiem wam coś o samej grze. E, w grze możecie zebrać pięć kart. Jak ktoś lubi zdobywać odznaki, no to jest to, myślę, fajna e, informacja. E, mamy do przejścia czterdzieści poziomów e, podzielonych po dziesięć jakby etapów. Ja wam pokażę po jednym z każdej dziesiątki. E, co jeszcze, słuchajcie? E, no może powiem coś przy okazji o cenie, bo e, gra jest śmiesznie tania. Regularna cena na Steamie to raptem trzy pięćdziesiąt dziewięć, a w e, promocji e, można ją kupić już nawet za złoty siedemdziesiąt dziewięć, więc no przecież to są po prostu e, grosze, totalne grosze. E, więc bardzo wam polecam tą grę, jeśli lubicie Tower Defense. E, nie jest to gra, no jak w większości jakieś klimaty fantasy albo e, nie wiem, jakie tam są inne rycerskie, jakieś mitologiczne. E, jest to bardzo oryginalny, uważam, pomysł na grę e, i dlatego mm, ją między innymi zdecydowałem się właśnie wam pokazać jako pierwszą, bo Tower Defense gierki będą na moim kanale, em, bo lubię ten gatunek. Mam nadzieję, że kogokolwiek z was zachęcę do sięgnięcia po ten tytuł. E, no i co wam jeszcze mogę powiedzieć, słuchajcie. Mamy tutaj e, już rozbudowane na maksa wszystkie głośniki. Jedyne, co możemy z nimi zrobić, to jest sprzedać, spieniężyć. Czasami trzeba i to zrobić, e, żeby przetrwać dany poziom. E, każdy poziom kończy się jakby oceną. E, jedna, dwie lub trzy czaszki. No, czaszki bardzo pasują do tej gry, więc zaraz to sami sobie zobaczycie, jak to wypada. Um, no i co tu więcej mógłbym wam powiedzieć? No, no łajzy tu chodzą, tu jakieś sterydziarze, dresiarze, tu jakieś nerdy. Postacie są bardzo śmieszne, które trzeba pokonywać. E, I co najważniejsze, w każdym z dziesięciu kolejnych etapów te postacie są inne jako nasi przeciwnicy, więc jest to świetne urozmaicenie. E, można tu się bawić w różne taktyki e, w tej grze.
E, do czego was zachęcam. Ja akurat wypracowałem sobie taki pewien schemat, gdzie poziomy przechodziłem albo jednym rodzajem głośników, co sami zobaczycie, e, albo e, też e, powiedzmy dwoma, maksymalnie trzema zestawami różnych głośników. Ale można sobie próbować bawić się. Jako ciekawostkę wam powiem jeszcze, że e, w bodajże dwóch albo trzech poziomach udało mi się zebrać, słuchajcie, tutaj ponad sto tysięcy. Po prostu już nie miałem co robić z kasą. Zestaw głośników, który zbudowałem na danych poziomach, sprawdzał się rewelacyjnie. Nie było takiej potrzeby, żeby e, więcej coś działać. A ja wam, słuchajcie, pokazuję tak zwanego speciala. Ten e, posek się tutaj nam naładował, a my ich wykończymy w ten sposób szybciej. Moc rock'n'rolla na nich zadziałała. I bardzo istotna informacja, zobaczcie. Głośniki ranią tylko jednego konkretnego przeciwnika. Co to oznacza? Że pierwszy ginie. Okej. No i jesteśmy, słuchajcie, w drugiej dziesiątce. Teraz zaprezentuję wam inną taktykę. E, może to was e, poniekąd e, tutaj zdziwić. Czemu akurat tak postąpiłem? Ci przeciwnicy muszą tu przejść. Tu jest najbardziej kluczowe miejsce. Dlatego właśnie tutaj pobudowałem akurat te głośniki. One nie mają dużego zasięgu, e, bo jak widzicie na podglądzie to można sobie właśnie tak samemu sprawdzać. E, natomiast sprawdzają się e, wystarczająco dobrze. E, różnią się, prawda, ceną. E, te są żółte znacznie mocniejsze od tych niebieskich. Tu mamy Power dwadzieścia pięć, tu jest Power czterdzieści. E, a trzeba kombinować. Nie zawsze naprawdę nie można przejść całej gry, budując po prostu w kółko jednych i tych samych e, głośników. Dobra, tutaj nam chłopaki już e, zaraz spokojnie e, przejdą. Ja tu sobie pozwalam już na powolutkie, powolutku na rozbudowywanie. Mam już speciala cały czas naładowanego, ale nie chcę go jeszcze używać. Nie widzę takiej potrzeby. E, ale zwróćcie uwagę to, co wam mówiłem. Na przeciwników. Tutaj to są jacyś miłośnicy według mnie muzyki country. Zresztą no siano, zwierzaki, delikatnie mówiąc, e, to wszystko pasuje do siebie po prostu. No, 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 no. Dobra. Pat, możemy iść do następnej fali. Za y, puszczanie fali przed ukończeniem poprzedniej dostajecie kasę. E, natomiast y, nie są to jakieś bardzo, bardzo wielkie kwoty, więc e, proponuję e, dobrze przemyśleć sobie, co robicie. Ja nie będę tutaj kozaczył.
E, bo to się po prostu nie opłaca. Ale teraz już myślę, że możemy sobie na to pozwolić, żeby puścić. W sam raz zginą nasze dwie kowbojki, a tutaj jakieś chłopaczki coś podrygują, ale nie, no to nie jest podrygiwanie jak e, przystało e, na fanów rock'n'rolla, więc zdecydowanie należy się im eksterminacja. Więc przynieśmy im śmierć i chwałę, niech nie przerwą naszego cudownego koncertu. No i kolejny boss, a właściwie jest ich dwóch jednocześnie. Myślą, że to jakieś kozaki, kowboje, nie wiadomo skąd się urwali, że jak na byku siedzą, który o dziwo jest bardzo spokojny, to że coś nam zrobią. No dobra, niech oni szybko już tutaj nam odpłyną, żebyśmy mogli puścić następną falę, ukończyć poziom i pokażę wam e, poziom z trzeciej dziesiątki. No, pięknie już jest wykańczany nasz tutaj przeciwnik. Dobra, puszczamy sobie następną falę. W sam raz giną jak muchy, o to chodzi. Sukcesywnie należy pamiętać naturalnie o tym, żeby się rozbudowywać. Patrzcie na to, jaki to ma zasięg na maksa rozbudowany. Piękna sprawa po prostu. No niestety głośniki e, może trochę przeszkadzają w ścieżce dźwiękowej e, w tej grze, no ale co zrobić? Tak to już sobie wymyślili tutaj producenci. Dobra, tu mamy maksa, to tutaj zupgrade'ujemy. I mamy to! Kolejne trzy czachy. A przed wami poziom z trzeciej dziesiątki. Co tutaj wybuduję? Słuchajcie, ja tu e, postawię na następujący zestaw głośników. Chwila na budowę i ruszamy. Tym zestawem, którym akurat dysponuję, e, nie ma możliwości, żeby, żeby słuchajcie, e, na przykład tutaj coś postawić. No jest jeden głośnik, ta największa wieża, którego można by tutaj użyć albo zupgrade'ować ten, który tutaj posiadam. Natomiast myślę, że to jeszcze nie jest ten moment.
Dobra, o, przed chwilą fan skoczył sobie na wieży, a tu nam idzie kolejny mini boss, jakiś D J. Nie żebym miał coś do innej muzyki, no ale jednak rock and roll to jest e, zdecydowanie e, moja muzyka. Ale wiecie co, mm, akurat ten kawałek mi się nie podoba, więc e, patrząc, jak on będzie ginął, posłuchajmy czegoś innego. Kawałki się powtarzają, więc no... E, można sobie swoje ulubione wybrać i przechodzić grę e, przy tych, które najbardziej lubicie, co też jest bardzo fajną e, sprawą. Dobra, i puszczamy następną falę. Co my tu mamy? Możemy zupgrade'ować tu już jakieś kolejne głośniki. Yeah! Leci wszystko idealnie, zgodnie z planem. Ale uwierzcie mi, nie przejdziecie tej gry tak gładko. Jest to minimalne wyzwanie. Jest troszeczkę, bym powiedział, słuchajcie, taki nierówny poziom trudności. Tutaj, żeby przyspieszyć trochę ich agonię, to wybuduję sobie... A, nie wybuduję tu już więcej. Ale widzicie, coś sprytnego. Zawsze mówiłem, że dostaję pierwszy. Ten stracił więcej, bo szedł pierwszy, ale już go tutaj dorwały głośniki. W każdym razie kolejny poziom za nami, a my się zaraz widzimy w ostatnim, który wam pokażę. Okej, zaszalałem na sam koniec w ostatnim etapie. Trzy rodzaje głośników. Zobaczmy, jak się one spiszą. Czy będzie wystarczająco dobrze? No, jest nerwowa sytuacja, wam powiem. O nie! Przedostał się jeden wróg. A, mogłem zupgrade'ować, e, więc to poniekąd moja wina, no ale cóż, e, nie będzie za to tej maksymalnej oceny. Jakoś z tym będę musiał e, żyć, że tak powiem. Ale jak widzicie, producenci poziomów e, postarali się. E, te poziomy mają różną szatę graficzną. Jedyny minus, jaki tutaj bym powiedział, że kapela zawsze gra w taki sam sposób. E, no, tak to zostało rozwiązane. Nie jest to może coś, co wyjątkowo przeszkadza w samej grze. Natomiast byłoby fajnie, gdyby też ten zespół się bawił równie dobrze, co publiczność zgromadzona na tym koncercie. E, co jest e, bardzo fajne też w tej grze. E, producenci zadbali o to, żeby te poziomy, uważam, nie były takie nudne mm, i e, zdecydowanie e, z różnych kierunków nam przychodzą e, nasi przeciwnicy. E, więc e, czasami jest to najczęściej jeden, potem dwa, trzy. Nie jestem pewny, czy nawet czterech chyba nie było w jakimś etapie. E, ale to już sobie obczajcie, słuchajcie sami. Tutaj powolutku jest, mamy upgrade'ik. Ten zestaw się fajnie sprawdza. No, na początku dałem ciała, jak to się mówi. E, trudno. A, idzie! Kolejny boss. Patrzcie, co on będzie robił. Uwaga. I... Selfiaka, masakra. Nie mam pojęcia, kto wpadł na to, ale no, jest to mocne, naprawdę mocne. Dobra, słuchajcie, odpalamy moc rock'n'rolla, jak to nazwałem, żeby go szybciej pokonać. I mamy to. No niestety tylko dwie czaszki na sam koniec. Eee, ale tu wam przy okazji pokażę całą dostępność tych poziomów. Widać od razu ich kształty. Ja większość drugi raz dla was przechodząc grę wymaksowałem na trzy. Wam na pewno się to uda. Tutaj macie te głośniki, które wam pokazywałem. Pamiętajcie, słuchajcie, gra Rock 'N' Roll Defense. Ja jestem Angel six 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 i do zobaczenia w następnym tytule. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie. Nara, hej!